Cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale w kolejnym tutorialowym filmie. Dzisiaj chcę Wam zaproponować szydełkowanie roślinki i doniczki tej, którą widzieliście na miniaturze. Takim drobnym sekretem moim jest to, że potrafię zabić każdego kwiatka, który znajduje się w moim zasięgu, więc lepiej nie pozostawiać mi ich pod opieką. Totalnie nie potrafię tego robić, nie mam serca, zapominam o ich podlewaniu, ogród jeszcze jako tako się trzyma, bo podlewa go deszcz lub mąż, także <laughs> no tak, nie można mieć wszystkiego, no niestety. Stąd mój dzisiejszy pomysł na to, byśmy sobie wydziergali taką roślinę. A co będzie nam potrzebne? Inspiracją do stworzenia tego projektu była włóczka, którą otrzymałam jakiś czas temu w paczce PR-owej z Centrum Włóczek. Jest to włóczka Mokka o składzie 50% bawełny, 50% lnu. Jest to włóczka odcinkowo barwiona w takich kremowo-zielonych kolorach. Na pewno będziemy potrzebować sklejki drewnianej, najlepiej jakiejś niedużej, okrągłej, owalnej, kwadratowej, jaką tylko będziecie mieli. Ja już tutaj zaczęłam Wam przygotowywać okrągłą pod tutorial. Potrzebny będzie bawełniany sznurek. Ja mam tutaj sznurek o grubości 3 mm z rdzeniem i na bazie tego wykonamy sobie doniczkę. Potrzebna będzie gąbka florystyczna. Gąbek są trzy kolory, jest szara, zielona i beżowa. Szara i beżowa są to gąbki suche, które możecie używać w tego typu konstrukcjach. Zielone są to gąbki mokre, czyli do żywych kwiatów. Dotnijcie sobie tą gąbkę pod rozmiar Waszej sklejki, zanim zaczniecie szydełkować, żeby potem bez problemu można dopasować ją do naszej doniczki. Potrzebny również będzie drucik o średniej grubości. Ja mam tutaj o grubości 8 mm. Cążki do cięcia drutu. Oczywiście potrzebne będą szydełka, zarówno dopasowane do grubości sznurka. Do sznurka używam tego w rozmiarze 7 mm, 7,0, czyli 4 mm, a do tej włóczki użyłam sobie szósteczki, to jest 3,5 mm. I jeszcze zobaczymy, jak cała roślina będzie się prezentować na koniec, bo może dorobimy jej jeszcze jakiś akcent kolorystyczny w postaci małych kwiatków. I tutaj sobie przygotowałam szydełko 2,5 mm. Na pewno potrzebne będą nożyczki, igła oraz klej na gorąco z pistoletem. Drut, klej, cążki, to wszystko znajdziecie w moim sklepie, także jeśli będzie Wam czegoś brakować, zachęcam do zapoznania się z ofertą sklepu młotkidobromirki.pl. A tymczasem zaczynajmy. Zaczniemy sobie od wydziergania koszyczka i tutaj mam taką propozycję dla Was. To będzie moja doniczka pod moją roślinę.
Jest to koszyk, który powstał z resztek, które zostały mi po wazonie, który robiliśmy nie tak dawno temu. I teraz tak, jeśli nie wychodzą Wam ściegi tkane, bo przekasza się on na którąś ze stron, mam na to świetne rozwiązanie. Jak widzicie, zaproponuję Wam taki ukośny ścieg, czyli z czegoś, co jest wadą w ściegu tkanym. W tym ściegu jest jego totalną zaletą. Wygląda to fenomenalnie i nie widać, że coś poszło nie tak. Zatem wydziergamy sobie, pokażę Wam dosłownie dwa rzędy, jak to zrobić i potem przejdziemy do dziergania listków, a na koniec naszą roślinkę posklejamy i pokażę Wam efekt końcowy, a Wy już go na pewno widzieliście na miniaturze. Także nie przedłużajmy, zaczynajmy. Film o tym, jak obszydełkować sobie drewnianą bazę oraz wyprowadzić pierwszy rząd, by powstał taki ozdobny rancik, znajdziecie na moim kanale w filmie o koszyku z alpaką lub o szydełkowym, sznurkowym wazonie. Te filmy podlinkuję Wam w opisie. A tymczasem przejdźmy do szydełkowania już ściegu właściwego, czyli tego ściegu ukośnego, który tutaj widzicie. Zaczniemy sobie od tutaj zamknięcia pełnego okrążenia. I teraz tak, w normalnym ściegu tkanym wbijalibyśmy się na wprost między tą fałeczkę. Tutaj w tym ściegu łapiemy sobie tylko za jedną nóżkę i wbijamy się tu pomiędzy te dwie fałeczki. Czyli w każdym jednym okrążeniu będziemy zbierać jedną nóżkę i przebijać się skośnie pod naszą fałką. Czyli zaczniemy sobie zamknięcie pierwszego rzędu. Zgarnijcie sobie tą pierwszą nóżkę, przebijcie się na skos tutaj obok. Wyprowadzimy sobie pierwszą pętelkę do zamknięcia okrążenia. I teraz warto ją sobie przekręcić odrobinkę. Ona musi być taka skręcona, bo w ten sposób będzie też się układał cały ścieg. Łapiemy tą końcóweczkę, którą pozostawiliśmy i zaciągamy. Czyli ponownie łapiemy jedną nóżkę, przebijamy się ukośnie, wyciągamy oczko i wyciągamy. Zrobię Wam zbliżenie. Jeszcze raz. Łapiemy jedną nóżkę, przebijamy się ukośnie, wyciągamy przez obie pętelki i tak cały czas. Widzicie tutaj te pętelki, one się tak delikatnie splątują.
I to właśnie jest cały urok tego koszyczka. Nie będziemy tutaj szydełkować całego, pokażę Wam tylko ten ścieg. Tutaj nie ma za wiele do pokazywania. Zobaczcie, już powoli te nitki układają nam się w ten kierunek. Ja sobie teraz przeszydełkuję całe okrążenie i za chwilę Wam pokażę, jak przejdziemy na kolejne. Zamkniemy sobie teraz okrążenie. Warto tą pętelkę lekko skręcić. Czekajcie w tą stronę, żeby ona miała ten sam kierunek, co te w tych rzędach obok. No i lecimy sobie dalej. Łapiemy za nóżkę i pomiędzy. No i zobaczcie, już tutaj nam się układa ten ścieg skośny. Jeszcze zrobię parę półsłupków. Czyli pamiętajcie, za jedną nóżkę i pomiędzy. Tak, tym ściegiem przeszydełkujcie sobie cały koszyczek. Jeśli chodzi o jego wysokość, jest ona dowolna lub na tyle, na ile Wam starczy sznurka. Ten ścieg jest gęsty i sztywny, więc on się też nada na jakieś organizery lub tego typu podobne, nie wiem, osłonki na doniczki, czego tam po prostu potrzebujecie. No dobrze, to tak wygląda. Tak jak mówię, ten ścieg będzie się układał tak skośnie, także taki efekt chcemy otrzymać. A teraz przejdziemy sobie do dziergania naszej roślinki. I jeśli chodzi o naszą roślinę, tak jak wspomniałam, będziemy wykonywać ją z tej włóczki. Zobaczcie, jak ona jest w ten sposób odcinkowo barwiona, co daje nam bardzo fajny efekt właśnie w tego typu pracach. I zaczniemy. Ja wezmę tu szydełko szósteczkę i zaczniemy od oczek łańcuszka. Zróbmy sobie na początek 4, 4. Może Wam pokażę, co będziemy robić. Będziemy robić sobie roślinę, która będzie wisiała i będzie miała na górze trochę takich krótkich, odstających listków. Czyli będą powstawały takiej długości, jakieś krótsze. Tutaj musimy zbudować pojedyncze listki, potrójne, podwójne. Musimy zbudować tutaj dość szeroką gamę tych różnych listków, żebyśmy mieli w miarę możliwe naturalny efekt. Zobaczcie, ja już mam tutaj przygotowane o różnych długościach, ale pokażę Wam na początek dość długą roślinkę. Teraz zróbmy sobie, przytrzymajmy sobie tutaj oczko, żeby nie zgubić i zróbmy 3 oczka łańcuszka. I teraz wbijamy się w to oczko, w które przytrzymywaliśmy przed chwilą palcem, przerabiamy pierwszą połowę słupka, wbijamy kolejny i przerabiamy znowu tylko połowę, kolejny. I teraz przerabiamy wszystko to, co mamy na szydełku razem. I teraz robimy 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I teraz cofamy z powrotem do tego pierwszego oczka łańcuszka i wykonujemy oczko ścisłe. I mamy tutaj pierwszy listek. Zrobimy sobie 3 listki w tym rzędzie. Ponownie 3 oczka łańcuszka i ponownie w tą samą dziurkę, czyli w to oczko łańcuszka wrabiamy 3 słupki przerobione, każdy w połowie. 3.
I teraz wszystko razem. I teraz 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I teraz zgarniamy wszystko oczkiem ścisłym. I jeszcze raz robimy to samo, czyli 3 oczka łańcuszka i ponownie wrabiamy się w tą dziurkę. 2 i trzeci, połowa słupka i przerabiamy razem. I raz, dwa, trzy oczka. I przerabiamy oczkiem ścisłym. I teraz robimy z 5, 6 oczek. 2, 3, 4, 5, zróbmy 6. To ostatnie sobie przytrzymam palcem. Robię teraz 3 oczka. 3. I ponownie robię kolejny listek. Tutaj zrobimy taką gałązkę 3, 2, 1. Przeciągamy. Raz, dwa, trzy. Czyli na tej gałązce będą najpierw 3 listki, 2 listki i 1 na końcu. Tutaj mamy 3. I teraz 3 razy po połowie słupka. Przeciągamy i 3 oczka. 2, 3. I cofamy do... I teraz kolejne 6 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I znowu 3 oczka. I w to szóste nasze oczko wrabiamy po połowie trzech słupków. I trzeci. I teraz 3 oczka. 1, 2, 3. I zamykamy oczkiem ścisłym. Słuchajcie, i to tyle. Róbcie sobie te roślinki w różnych konfiguracjach, czyli tak jak Wam pokazywałam. Potem wciągnijcie sobie tą niteczkę, żeby zamknąć sobie ten listek. Tak na przykład tutaj mam już gotową roślinkę, gdzie mam 3 listki, 3, 3, 3, 3, 2 i 1. O różnej długości, żeby ta roślinka, bo jest ona wisząca, miała fajne różne wysokości.
Przygotujcie też takie pojedyncze listeczki, potrójne, podwójne, pojedyncze, no różne konfiguracje, jakie tylko Wam przyjdą do głowy. A teraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, której teraz będziemy potrzebować do naszych listków. Potrzebny będzie drut florystyczny. Ucinamy sobie tak 4-5 cm. I tutaj za tą końcówkę, gdzie rozpoczynaliśmy robótkę, wbijcie sobie w ten drucik w ostatnie oczko i zaginamy taką pętelkę. Kierujemy go w dół i zaciskamy dość mocno, żeby nam ten listek przytrzymało. My tutaj sobie tą włóczkę odetniemy już. Tę końcóweczkę będziecie mogli zabezpieczyć klejem, ale to też będzie przydatne przy tym, jak będziemy montować naszą roślinę. Ja już sobie tutaj przygotowałam naszą doniczkę gąbką florystyczną. Warto, żeby ona była w miarę równo z brzegiem naszego koszyczka. Możecie ją przykleić dla pewności do sklejki od dołu klejem na gorąco. I właśnie teraz rozpoczniemy sobie przyklejanie naszej roślinki. Możecie sobie obrać, co będzie przodem, a co tyłem tej naszej rośliny. Ja sobie tutaj zrobię teraz miejsce i możecie najpierw na sucho ustawić sobie, możecie nawet trochę poprzecinać te druty. One jednak trochę przydługie je zrobiłam. Tutaj musi być dość gęsto w tym naszym koszyku, żeby zasłonić tą górę. Dobra, to teraz wyłączam na chwilkę kamerę, nagrzeję sobie klej na gorąco i zaraz zaczniemy. Zatem nasze przyklejenie roślinek zaczniemy od tych najdłuższych. I teraz tak, zabezpieczcie sobie odrobinką kleju końcówkę, żeby się nie rozplatała i odrobiną kleju posmarujcie drucik. Uważajcie, żebyście się nie poparzyli. Jeśli chcecie, możecie użyć też do tego celu długiej wykałaczki. Dzięki temu, że użyliśmy tutaj kleju, będzie to roślina koto i dziecioodporna. Na tym akurat mi zależy. Najpierw zaczniemy sobie od długich. Rozłożymy je sobie z przodu i z boku naszej doniczki.
A potem luki uzupełnimy. Zobaczcie, już tutaj uzupełnimy tymi krótszymi. Kolejny. I pomiędzy włożymy tu krótsze. Jak widzicie, musi być ich dość sporo. Nawet mimo tego, że mam tutaj taki mały koszyczek, bo on jest na bazie raptem 10-centymetrowej. Okay. Na koniec poobrywamy te wąsy z kleju. Prawdopodobnie będę musiała dorobić więcej tych dłuższych sieci. A teraz coś z boku przykleimy. Fajnie będzie to wyglądało na brzegu jakiegoś regału. W ogóle ta włóczka super mi się podoba. Spójrzcie, jak wyglądają te listki. Ok. Dobra, to zrobimy już jeden brzeg w miarę na gotowo, bo całość będzie dość nudna. Jeśli chodzi, warto dobrze dopchnąć do końca. Jeśli chodzi o te pojedyncze listki, również możecie je robić na krótkich łańcuszkach, długich, jakich tam tylko będzie Wam przychodziło do głowy. Tak jak mówiłam, dzięki temu ta roślina będzie taka naturalniejsza. O, tutaj sobie wkleimy. No i dobra, czyli dużo, dużo jeszcze dziergania przede mną. Zatem jeszcze tu mamy.
Ok. Jeszcze mam potem propozycję, żeby ewentualnie, jeśli będziecie chcieli, ale to za chwilkę Wam pokażę, zrobić takie drobne kwiatuszki. Może nawet użyjemy jakichś ozdobnych koralików do tego. Dobra. Jeszcze mi zostały trzy. Takie, które, ale to tak jak mówię, będzie element nieobowiązkowy, a może gdzieś tutaj Wam się spodoba ta wersja i takiej będziecie chcieli sobie użyć. To jako taka ciekawostka będzie. No dobra, jeszcze muszę nadziergać tych roślin. I za chwilę pokażę Wam, jak już będę bliżej efektu końcowego. Na tę chwilę wygląda to tak, a ja zabieram się za dzierganie kolejnych listków. I mam tutaj już naszą gotową roślinę. Tak jak widzicie, wykonałam na razie dwa kwiatuszki, zrobię może jeszcze jeden albo dwa, tak żeby trochę ożywić tą górną część, tą plątaninę. Zatem zróbmy sobie takiego prostego kwiatka. Tutaj mam Orisa, to jest 100% bawełny. I zrobimy najłatwiejszego możliwego kwiatka, jakiego tylko widzieliście do tej pory. Magiczne kółko i robimy tutaj, mocniej zaciśnijmy i teraz 5 oczek łańcuszka. Raz, że Wam przybliżę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i oczko ścisłe. Kolejne 5, raz, dwa, trzy, cztery, 5 i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i oczko ścisłe.
Lecimy dalej. Mamy 3. Jeszcze raz, 2, 3, 4, 5 i oczko ścisłe. Raz, 2, 3, 4, 5 i oczko ścisłe. Zanim sobie zaciśniemy, odłóżmy to na chwilę. Przygotujemy sobie teraz drucik z koralikami. Koraliki to totalnie część nieobowiązkowa. Mam tutaj taki super cienki, jubilerski drucik, ale jeśli go nie macie, to myślę, że spokojnie te kwiatki można przykleić do liści. Załóżmy sobie ze 3 koraliki na środku i skręćmy nasz drucik. Łatwiej jest, gdy się drucik trzyma kleszczykami. Kręcimy, żeby dzięki temu, że jest skręcony, ta łodyżka też będzie taka sztywniejsza. I sobie dalej kręcimy, tak żeby te kuleczki nasze koralikowe mocno zablokować. O, mamy to. Teraz odetnijcie sobie końcówkę, żeby potem łatwo było wbić w piankę. I teraz skończymy naszego kwiatka. Możemy przeciągnąć i odciąć włóczkę. I teraz wkładamy w magiczne kółko ten drucik z koralikami i zaciskamy pętelkę.
Dość mocno końcóweczki sobie wszyjcie igłą i potem po prostu wbijcie w naszą roślinę. Dla pewności możecie te końcówki koralików od spodu dokleić do tego kwiata, żeby się nie ruszały. Tak się prezentuje gotowy efekt. Zaraz widzimy się w podsumowaniu. Tylko skończę tą roślinę. I tak prezentuje się gotowy efekt. Jeśli macie pomysł na nazwę dla tej naszej rośliny, zostawcie mi ją w komentarzu. Kochani, jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego tutorialu. Zachęcam Was do odwiedzenia mojego sklepu motki dobromirki.pl, gdzie znajdziecie motki, ombre, włóczki oraz wzory szydełkowe i drutowe. A jeśli macie ochotę wesprzeć rozwój mnie i mojego kanału, zachęcam Was do postawienia mi kawy w serwisie Buy Coffee. Wszelkie niezbędne linki zostawiam Wam w opisie. Tymczasem jeszcze raz serdecznie dziękuję i do zobaczenia już za tydzień.